Widzów, z tej strony Michał z kanału SuperMafiaUrsus. Znajduję się w Ursusie tysiąc czternaście. Z przodu mam na, y, na takiej tam przejściówce zahaczone krokodyla. Z tyłu mam brony piątki, brony pięciopolowe, cynki dwudziestki. Y, tutaj mam już kawałek, który mam zbronowany ostatnio. Y, tam dalej jeszcze jest dwa i pół hektara, które też jest zbronowane, tutaj półtorej. Teraz jadę na kawałek sześć i pół hektara. Ogólnie to pole jest razem, się łączy, ale, ale tam jest takie jakby w kształcie litery C, takie jakby, takie. No i tutaj zobaczcie, o, tu już gruzełki są porozbijane, gliny. Chociaż tutaj jest taka słabsza, to tak gliny nie ma. Taka ziemia bardziej, można powiedzieć, trochę lepszej klasy, tak czwarta A B. A tam z tyłu to zobaczycie yy, naprawdę okazałą glinę. Yy, o, tam jest taka może glinka, bo widać tak yy, mokrzejsze miejsce, nie? Taki placyk. No, ale tam jest mokro, bo nawet jak orałem, to siadał. A jak nawóz rozsiewałem pierwszą dawkę na przykład na jęczmień, pod jęczmień ozimy, na jęczmień ozimy, to, to też yy, tam takie lekkie rowy zrobiłem. No i tak tutaj wygląda pole po zbronowaniu. I co? I teraz jedziemy na, może, tak jak mówię, na tę lepszą glinę i tam będę jeździł najpierw w poprzek, potem wzdłuż. Założę kamerę na głowę, wam coś tam pokażę, to zobaczycie. Widzimy się później. Brony rozłożyłem. Możecie sobie zobaczyć ogólnie, co na tej glinie się robi i gdy się przejedzie tylko raz, bo tutaj jak ten kawałek robiłem, to tutaj nawracałem trochę. No i tam wyciągałem jeszcze taki większy kamień był, to też jak dojechałem, to ten, to tak było. No ale ogólnie glina co? Zobaczcie, jest zbita, ale się kruszy. Zobaczymy, jak po bronach będzie. Tu wilgoć jeszcze trzyma, yy, więc to jest dobry moment na rozkruszanie takiej gliny. Tam z tyłu wam później pokażę. Albo tu nawet. Kurczę. Tak, tu jest słaba jeszcze. Tu jest słaba glina. Tu była bruzda. I tu jest teraz moim zadaniem pojeździć w poprzek, następnie wzdłuż i ten kawałek doprowadzić do równej połaci bez takich tutaj, można powiedzieć, nie, <laughs> jak to nazwać, nie wiem, warkoczy, bo to są takie warkocze. Tutaj dziesięć setka sobie dawała świetnie radę. No świetnie. <laughs> Jak na dziesięć setkę dobrze sobie radziła.
Na filmie widać. Tylko to było tam na tych większych górkach. Dobra. A co do bron, no to zobaczcie sobie brony, które już dość sporo przeszły w swoim żywocie. Ponieważ ja je włóczę ogólnie, żeby rama jeszcze dogniatała. Bo one są za lekkie na takie gleby. Ale tutaj widzicie, cynki już pierwsze są przechylone. Tam nawet pola trochę poprzeginane. Ale tylnie już są dobre, nie? To są cynki dwudziestki. Chociaż pierwsze już mają mało co wspólnego z dwudziestkami. Tylnie już, no, mało im nie brakuje do dwudziestek. Ale tak dotąd to by były dwudziestki. No, wiecie, do czego można sobie przyrównać, to jak przymierzycie, to będzie dwadzieścia. <laughs> Dobra. Teraz sobie przeciągnąłem, żeby śladu nie zostawiać. Tu już jest glancyś. A tu zobaczymy. No to wsiadam. Będziecie mogli obserwować razem ze mną. Do tyłu i jedziemy. Jak będzie jakiś większy kamień, to biorę go w krokodyla. No i do domu na pryzmę z kamieniami. A tak ogólnie to mniejsze kamienie będą zbierane na przyczepę, nie? Poprzek będę jeździł na jedynce szosowej. Wiadomo, to będzie na pewno trochę trzęsło tam, gdzie gliny, bo tam, gdzie lżejsza ziemia, to na pewno nie. Ale tam, gdzie gliny, to tak. Tutaj już mówię, raz jechałem wczoraj sobie tak do tego kamienia i z powrotem. No i tam bruzdę chyba raz przejechałem czy coś. Bo tu była bruzda. No jeszcze widać, bo tylko raz przejechane, nie? No, a... No i tak ogólnie co, na jedynce szosowej, a wzdłuż, jak się uda, to dwójką szosową, żeby prędkością jeszcze nadrobić i porozwalać, nie? No to jest sześć i pół hektara, yy, no to wiadomo, trochę mi to zejdzie czasowo. Zobaczymy dokładnie. Dzisiaj w nocy trochę popadało, spadło jakieś yy, trzy litry, choć jeszcze nie patrzyłem do deszczomierzu, ale, ale tak wstępnie mówię, że trzy litry, bo to tak yy, po glebie było widać, chociaż jak się będę mylił, to, to poprawię w następnym filmiku, gdzieś tam dopowiem. A jak się nie będę mylił, no to nie będę mówił, bo to tyle by było. To jest takie miejsce mokrzejsze, ale Ursus sobie daje radę. Ursus idzie wszędzie, to jest dzik.
Ogólnie chcę zasiać tutaj pszenicę ozimą na tym kawałku akurat. I pszenica ta, zapomniałem odmiany, jak będę siał, to wam powiem. I pszenica ta cechuje się, znaczy cechuje. No można ją siać w opóźnionym terminie siewu, ponieważ sobie poradzi, wiosną się dobrze dokrzewi. Kurczę, nie wiem, wolno trochę to idzie. Weźmiemy na dwójeczkę. No tutaj pierwszy raz sobie w koło przejadę, nie? Żeby potem było, tutaj idzie bruzda, jak widać. Nawet fajna. Ja myślę, że no bronami wiadomo, podwójnie trzeba na takich ziemiach jeździć. Ale ogólnie robotę swoją zrobią. Tutaj w tym dołku mokro było, ale dwóch szedł, znaczy no, czwórka z pługiem szła. Ale woda stoi. Zobaczymy, jak to będzie szło w kolejnym etapie mojego bronowania na tym polu. Ale tu możecie sobie zobaczyć. Ciekawe, o, tu już siada też. Idzie dzikus. Jedziemy. Kurde. Ja nie wiem, czy w ogóle szóstka jest mi potrzebna. Jeszcze jedna taka czwórka turbo i... Zobaczcie, jak to, kurde, idzie. No i teraz znajdujemy się na glinie. Muszę wam chyba wyjście pokazać, bo co niektórzy nie wiedzą, że to jest glina. Opa! I tutaj już nie będziemy tak zasuwać. Dobra. To jest glina, którą orałem tym ciągnikiem. To wszystko, kurczę, te skiby, to wszystko trzeba rozwalić. Zobaczcie. To jest glina, nie? Czy nie? <laughs> Pozdrawiam tutaj z tego miejsca pana Krzysia z Agromazury kanału, który na swoich glebach też posiada glinę. Zobaczcie, tam wszędzie, tam jest glina, tam jest glina, tam na górce jest glina. Tu tak już od brzegu, nie? Tam, tam dalej glina. I tutaj też, ale no wiadomo, tu już troszeczkę musiałem podnosić, bo Ursus stawał dęba, nie? Bez klocka z przodu. Tutaj jechałem z górki, tu pod górkę. No i tak to wygląda. Orka fajna.
To jakby była, było całe pole z taką gliną, to ewidentnie do pięciu skip szóstka i na trzydzieści centymetrów można orać. <laughs> Ale tak na dwadzieścia pięć to sam Ursus czwórka turbo starcza. No. Ale powiem wam, kurde, nie, tutaj jak to obecnie to będzie ciężko, nie? Babie lato się robi, zobaczcie. W słońcu. Dobra, jedziemy jedynką szosową, bo na dwójeczkę tutaj jest za nierówno. On by szedł, ale szkoda tak skakać. Bo normalnie ciągnik jeszcze na tej mokrej glinie, która... No ta orka była robiona dwa dni temu akurat ta tutaj, nie? To na tej glinie on się zapada. Ugniata normalnie, wiadomo. Ale ja to doprowadzę. A tu już... Tutaj taki czarnoziem się zaczyna. Nie wiem, taka mineralna ziemia jakaś, nie? No ale objedziemy sobie tam wtedy do góry. Pod górkę pojedziemy, zobaczymy. No i ta gleba już tutaj jest fajna, bo tu nie ma takich warkoczy. No wiecie, o co chodzi, nie? To orze, różne gleby to wie. Tutaj też już raz bruzdę przejechałem. Na dół. Ja dzisiaj to zrobię, ale to już będzie ciemno, jak skończę. Z tego miejsca pozdrawiam kolegę Marcina, który ostatnio jak tutaj orałem, rozmawialiśmy na WhatsAppie i mówiłem mu, że będę do późnych godzin wieczornych, tam nie wiem, dwudziesta druga może. I mówiłem, że aż zaorzę, wezmę ze sobą jeszcze baniaczki z paliwem. No i fakt, wziąłem tam trzydzieści litrów, ale na ostatni hektar mi zabrakło już paliwa. Wiedziałem, że w zbiorniku robi się mało, więc mówię, a ten jeden hektar przyjadę sobie z rana dokończyć, jadę spać już, nie? No i w sumie dwudziesta trzydzieści pojechałem do domu, zjadłem kolację.
No i co, zjadłem kolację, położyłem się do łóżka, mówię, rano trzeba wcześniej stać. No to, to się dokończy orkę. A tu się okazało, że dwudziesta pierwsza, Marcin przyjeżdża na pole, miał coś smacznego, no ale nie skorzystałem, ponieważ mnie już nie było na polu. <laughs> Ale pamiętał o mnie. Pozdrawiam Marcina. A tutaj jest to, co już mam zbronowane. Nie wiem, czy pod słońce będzie widać, ale jest fajnie równo. Tu jeszcze tą bruzdę, tu była bruzda, tak lekki ślad został. Ale ją też rozwalę, jak będę w poprzek jeździł, jeszcze tam nałożę, nie? Tutaj wiadomo, na razie jest tak byle jak, bo tutaj nawracałem, to nawrotki to wiecie jak to jest. Tam było mokro znowu, to też jeszcze trzeba tam zrobić. Ale to powoli wszystko się da. Zobaczcie, glinę. To jest taka czerwona glina. Wyjdę wam pokażę. I właśnie z tej strony pola jest więcej gliny jak z tamtej. No to są tak zwane warkocze. Kociewskie warkocze. O, zobaczcie sobie. Ale jest dobrze, bo od środka jeszcze jest wilgotna. Wilgotna, nie jest jeszcze zbrylona. Ale plus tego jest taki, nie wiem, pokażę wam na jakiejś większej bryle. Plus tego jest taki, że nie jest nadmiernie mokro. Zobaczcie, to w środku ma wilgoć, ale ciągnik się nie topi tu akurat w tym miejscu, bo tam dołek i tam dołek, no to tam wiadomo, woda stoi, nie? Ale tutaj, o, nie topi się. Kurde, dawaj, jak kamień taka. O. Zobaczcie, czy to się uda rozwalić? Zobaczymy, co się da zrobić. Wszystko się okaże. Ja wiem, że to się da, ale niektórzy może nie wiedzą. Tylko to trzeba trochę cierpliwości. Widzimy się później wtedy. Zobaczcie sobie poprzek, jak orka wygląda.
Tutaj zagonka, ale było mokro. No i gruzę trzeba będzie zrobić. To już byliśmy. No. Tak wygląda jak na razie. Jo, a tak tutaj wygląda gleba z tej perspektywy od dołu. A tutaj już będzie pobronowane, o. Ogólnie w uprawie gliny najważniejsze jest to, aby w czas uprawić ją. Wtedy się nie zrobią bryły, ponieważ ona nie zastygnie, nie zaschnie. I się ładnie pokruszy, jak jest wilgotna jeszcze. No tutaj akurat gliny nie ma, tu gdzie patrzycie teraz, bo tu jest taki czarnoziem lekki, nie? Ale tak jak tam, o, nie wiem czy widać, to już jest glina. I tam dalej na górce tak się ciągnie. No i chodzi o to, żeby najlepiej po tych dwóch dniach uprawić, bronować, to nawet takie brony się ładnie sprawdzą i będzie bajawongo.
No. Tylko, tak jak na wstępie mówiłem, w poprzek to takie wstępne kruszenie moje i potem wzdłuż, czyli takie dokładniejsze. Potem ta glina zeschnie, tak trzy cztery dni sobie odczeka i wtedy no zeschnie, no zeschnie, no kurczę, no gleba przygotuje się pod siew, o tak, nie? Lekko obeschnie. No i wtedy yy, wtedy ten yy, wjeżdża agregat uprawosiewny, ładnie pokruszy do końca. Jeśli byłoby jeszcze sucho, to wjeżdża na to wał Cambridge. No i pole jest perfekcyjne na sto procent. A jeśli nie przygotujemy gliny w czas, to będziemy mieli bryły, że ja dziękuję. No. A tutaj już taka fajniejsza gleba. Bogata w wilgoć, ale już nie tak gliniasta, nie? Widać to. Tylko takie lekkie bryłki, ale taka fajna w uprawie. No a tutaj znowu taka glinka się zaczyna. Tutaj takie wstępne bronowanie było, przebronowywanie. A tutaj już jesteśmy na tym kawałku, gdzie było nagrywane dronem, moja orka. No i już jest zabronowane, wygląda tak. Dobra, widzimy się później, trochę dalej jak będę. To wygląda teraz tak. Tutaj jest zrobione. Jadę pierwszy przejazd, zobaczcie sobie. Glina. Nawet zeschła już trochę.
Nawet roz, rozwala. O, tu będzie ta gorsza taka. Tutaj na dwa koła stawał ciągnik. Tu będzie trzęsło. Szok. Opa! Teraz sobie trochę poskaczemy. Wiecie, fajnie by było wjechać tutaj jakimś ciężkim agregatem. To zrobić. Ale do tego by trzeba było mieć ciągnik przynajmniej, nie wiem ile tam. trzysta, czterysta koni. A sposobem i ciągnikiem o mocy sto koni w zupełności wystarczy do tych bron. To robota też jest zrobiona, tylko że na dwa razy, wiadomo, nie trzeba jeździć trzy razy już raczej, ale dwa razy starczy. Kurczę, szok. Zobaczcie, tutaj już jest tak wstępnie porobione. Takie bryłki. Nie za duże, nie za małe. No tutaj już tak gliny nie było, to widać, nie? Jedyne co, bo to jest świeża orka, no dwa dni temu było orane. To jedyne co, to tutaj e, ślady zostają po ciągniku za bronami, no bo nie ma spulchniacza śladów, nie? Brony nie mają. Te tutaj obecnie co mam. No i to się no trochę odbija w tej glebie, ale jak już yy, jak już będzie przejechane wzdłuż, to już tego nie będzie śladu. O, zobaczcie, sarny biegną. Nie wiem, czy widać, kurczę, nie będzie widać. A może widać? Nie wiem. Bo GoPro tak nie odzwierciedla. GoPro nie odzwierciedla gór. Zwierząt z daleka nie widać, jak na przykład ludzkie oko widzi, a GoPro nie widzi, nie? A zobaczcie, jedna sarna jest taka w kolorze gleby, a druga taka jakby lis. Taka, nie wiem, czy to od starości, że ta na przykład jest młoda, bo jest mniejsza, nie? Mniejsza jest taka bardziej ciemna jak gleba, a stara już tak w brązowe wpada, w rude takie. Ciekawe.
Teraz się trochę pobujamy. Bujaj się, bujaj się, hopa. <laughs> Masakra. Tu jest właśnie, w tym miejscu jest taka całkiem najgorsza glina. Taka mokra, zobaczcie, ślady cały czas widać. No, nie wiem, czy tu jest jakieś źródło, czy co, kurczę, no. No zobaczcie. Tu już jest taka fajna, bo już się kruszy ładnie. No i tu taka normalna gleba. Ale to z tyłu mnie to ja nie wiem, co to jest. I ciężka w uprawie, kurczę, tamta ogólnie w orce, nie? Ciężka była. Dobra, zobaczymy się później. Tam może dalej będę gdzieś na tej górce, wtedy wam tutaj coś nagram. Ale ja tak sobie pomyślałem, że... No bo teraz już jest wieczór, wilgotno się robi. I sobie pomyślałem, że chyba yy, dokończę to w poprzek tam do góry, tak jak mówiłem na początku, ale wzdłuż już nie będę robił dzisiaj, tylko jutro z rana sobie pojadę tam jakieś inne piachy, jakieś tam pobronować. Tutaj może trochę przeschnie, bo niby słońce ma być. O, woda. No. No i teraz nie dokończyłem, bo tam było to bajorko. No i tak sobie pomyślałem, że z rana pojadę bronować tam jakieś piachy. Yy, tak do południa, po południu obecnie i wtedy tutaj przyjadę gdzieś po południu. I trochę takie lekko przeschnięte może będzie, to też lepiej będzie do bronowania.
No, dojeżdżamy znowu do tego bajorka. Wziąłem kamerę na głowę. W razie czego będzie teraz wszystko widać. Ładnie oddycha, co? Wiu, wiu, haha. Teraz tak, co do obronowania. Yy, na, na takiej już nie gliniastej glebie to wygląda nawet nawet. Tam lekkie ślady za ciągnikiem. No jak przyjdzie taka lepsza glina, to jeszcze widać, że się wyróżnia. Ale mówię, jutro zrobię ponownie wzdłuż, ale tym razem nie poprzek. No i będzie picobello. Zobaczcie, tu jest tam oddali już takie czyste, tutaj już trochę gliniaste się zaczyna, jeszcze się wyróżnia, nie? Ale to się wszystko da. No to zobaczymy się jutro. W dalszej części filmu, ale jutro pewnie.